Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i jesteśmy dzisiaj na koncercie Lady Pank organizowanym na dwudziestolecie Polski w Unii Europejskiej. Popytamy się oczywiście mieszkańców, jakie piosenki Lady Pank lubią najbardziej, no i oczywiście jak nastroje przed koncertem. Oglądajcie koniecznie. Jak nastrój przed koncertem?
No wspaniały.
Powiem, że bardzo pozytywnie. Jestem ciekawa, co tutaj będą za utwory, czy coś nowszego, czy starsze przeboje. No zobaczymy, no na pewno wyjdę zadowolona z tego koncertu.
Bardzo fajnie, ekscytacja.
Super nastroje, szwagier nas dowiózł, także bawimy się super.
Super, nie możemy się doczekać.
Koncertem, jak nastrój?
Bardzo dobrze, bardzo się cieszymy, że możemy być.
Jak nastrój przed koncertem?
Bardzo, bardzo jesteśmy podekscytowani.
Pana.
Bardzo dobrze.
Ulubiona piosenka pana?
Zawsze tam, gdzie ty.
Kryzysowa narzeczona.
Zawsze tam, gdzie ty. To samo.
Ulubiona pani piosenka?
Zawsze tam, gdzie ty.
Przeżyj to sam.
Chyba kryzysowa narzeczona.
Ulubiona piosenka?
Zawsze tam, gdzie ty.
Ulubiona piosenka?
Zawsze tam, gdzie ty. U Maksyma w Gdyni.
Jak widzicie, nastroje dopisują. No i co? Widzimy się na koncercie. Siema i miłego dnia.